Oh, yes, I do. It's easy to ride when you're out of sight.
W dzisiejszym odcinku akustyczny koncert gitarowy w wykonaniu Piotra Krempecia w kawiarni U Muzyków. Spektakl Teatru Gdynia Główna Epitafium dla władzy. Koncert Ani Rusowicz poprzedzony supportem zespołu Bulb Wires w sopockim Spatifie. Kawiarnia u Muzyków to miejsce spotkań gdyńskich artystów. Nic więc dziwnego, że na koncercie gitarzysty akustycznego Piotra Krempecia brakowało miejsc. Piotr Krempeć w swoich utworach zwraca szczególną uwagę na wysublimowane połączenia dźwięków i minimalizm, który uzyskuje dzięki gitarze akustycznej.
Ta gitara jest, jest to akustyczna gitara, ponieważ jak gramy, gramy, gram na gitarze akustycznej, czyli ze stalowymi strunami. No, wygląda ona całkiem normalnie, natomiast, natomiast wewnątrz znajdują się różne rzeczy, to znaczy są trzy oddzielne systemy, jest to dosyć skomplikowany układ, który później ja podłączam i, i wychodzą z tego różne, różne jeszcze tam dodatkowe rzeczy, których zwykle ludzie się nie spodziewają, słuchając gitary akustycznej, że to może tak brzmieć. To w, w warstwie brzmieniowej. No natomiast jeśli chodzi o techniki gry, no to no, tak jak, tak jak mówiliśmy, to są, to są różne, to są techniki perkusyjne, jakieś tam, ale również klasyczne, ponieważ ja jestem klasycznym gitarzystą, także z, trudno to o, o tym mówić, łatwiej się gra niż mówi.
Choć opisywany jako gitarzysta fingerstyle, sam chciałby uniknąć szufladkowania.
Fingerstyle jest, jest powiedzmy techniką gry na gitarze, która, która po, pozwala gitarzyście na stworzenie pewnej iluzji, jakby grało dwóch albo trzech gitarzystów. Jest to takie powiedzmy łączenie gry perkusyjnej z, z rytmiczną, jeszcze tam z jakimiś elementami. Chociaż sam ten termin jest dla mnie dosyć nieścisły i tak y, uważam, że, że właściwie wolę odchodzić już od tego terminu, jeśli chodzi o moją muzykę, ponieważ on y, sam w sobie jakoś chce y, uchwycić, nie wiem, w jakieś ramy, zamknąć muzykę, a uważam, że jest to jakby niemożliwe, wręcz niezgodne z tym, co ja robię wewnętrznie, bo ponieważ uważam, że muzyka, którą gram, jest gdzieś, gdzieś, gdzieś indziej, gdzieś odbywa się w jakiejś przestrzeni metafizycznej czy jakiejś duchowej, a nie w, w jakichś ramach, które ktoś chciałby narzucić z zewnątrz, określając to, że to Krempeć to gitarzysta fingerstyle albo tam jakiś inny.
Muzyk mieszka w gdańskiej Oliwie i jak mówi, jest to dla niego doskonałe miejsce do tworzenia.
Stary dom, piece kaflowe i klimat właśnie taki bardzo, bardzo spartański, bym powiedział. No i nie wiem, może, może, może.
Koncert na żywo w wykonaniu Krempecia wprawia słuchacza w wyjątkowy nastrój.
Myślę, że to są dobre emocje i, i że przekazuję coś swoją muzyką wartościowego. Przynajmniej na tym mi zależy, żeby jakby to, co gram, miało, miało dla ludzi jakąś wartość. I również dla mnie, ponieważ sta- sam staram się, żeby, żeby ta muzyka coś, coś niosła, nie tylko żeby była jakimś tam fajerwerkiem gitarowym. Współcześnie wielu gitarzystów właśnie gra bardzo, bardzo ekspresyjnie i, i po prostu bardzo widowiskowo, a przy tym zatracając w ogóle jakiś sens, tak mi się wydaje, tego grania, ponieważ no, jest to tylko, tylko, tylko jakaś wtedy, nie wiem, sztuczka techniczna. Wolność jest najważniejsza tutaj dla mnie, ta wolność twórcza i jakby, nie wiem, czy to by przekreśliło jakby jakaś taka, powiedzmy, większa rozpoznawalność moja. Myślę, że nie. Natomiast moim celem chyba nigdy nie było jakby, nie wiem, jak, jak to nazwać, jakiś taki wielkie występy i sceny i jakiś taki, taki przepych i, i to. Właśnie myślę, że im dłużej gram, tym bardziej, tym bardziej widzę, że gram coraz mniej, coraz spokojniej i coraz bardziej chciałbym się schować gdzieś na małej scenie, w, w kameralnych warunkach, a nie na wielkich scenach.
W podziemiach dworca głównego P K P w Gdyni powstała artystyczna przestrzeń otwarta na szeroko pojęte działania kulturalne.
Teatr Gdynia Główna został stworzony prze, no, przeze mnie i przez moją koleżankę, więc, a jesteśmy reżyserami, więc jakby szukałyśmy przestrzeni dla siebie. I to taki pierwszy spektakl, który powstał tutaj, w tej przestrzeni. No i tak, no idziemy, idziemy do przodu.
Teatr Gdynia Główna w nowym miejscu rozwoju twórczego wystawił już pierwszy spektakl Epitafium dla władzy.
Tekst dosyć trudny, bo cała jakby historia, którą napisał Kapuściński, jest to relacja, jest to reportaż, mhm. Czyli tekst jest tak na, na poły publicystyczny, na poły gdzieś tam obarwiony rzeczywiście niesamowitym językiem, który, który pozwolił nazywać to literaturą. Jeżeli można reportaż nazwać literaturą i, i przerobienie tego jakby na tekst dramatyczny, na, na pewną akcyjność, która jest tutaj, na sytuację, na konflikty, to, to, to było najtrudniejsze. I to jakby też jest niezbędnie, niesamowicie potrzebne aktorom, którzy jakby domagali się, domagali się dialogu, domagali się budowania postaci, a u Kapuścińskiego wszystko jest równiutkie. To jest tak jak relacja z pewnego spotkania, następna relacja i to tu nie ma imion, nazwisk, mhm. nie jest osadzone w żadnym czasie, to po prostu dotyczy takiej czystej władzy rzeczywiście.
Ewa Ignaczak opowiada o tym, jaki cel stawiała sobie reżyserując sztukę opartą na reportażu Ryszarda Kapuścińskiego.
Pomysł, on rodził się od kilku lat, ale takie czasy mamy. Mamy rzeczywiście przed sobą dwa lata wyborów i myślę, że trzeba jakby uruchomić wyborców i społeczeństwo do tego, żeby zaczęli myśleć i, i ta świadomość rosła.
Spektakl Epitafium dla władzy nie ma dyktować wzorców zachowań politycznych, jednak dotyka tematu rządzenia w naturalny sposób, skłaniając do refleksji i podjęcia odpowiedzialności.
Polskie chamstwo nie docenia wysiłku postępowego rządu w modernizacji kraju. Sorry, taki mamy klimat społeczny.
Chcemy rozmawiać z widzami o jakichś takich mechanizmach władzy uniwersalnych, bardziej niż, niż, niż krytykować kogoś konkretnie. Krytykujemy raczej system taki, jaki mamy na całym świecie, niż system, jaki mamy na przykład w tej chwili u nas.
Wy... Jestem posłem! Podczas szarpaniny pijany poseł o pewnym nazwisku kopał policjantów, wulgarnie ich wyzywał i uderzył w brzuch funkcjonariuszy.
Cesarz chyba karze za milczenie.
Pięć No, ale z kolei
Kapuściński jak, jakoś tak niesamowicie to spostrzegał, że Władca czasami ma niewiele do powiedzenia, to znaczy to, ten cały dwór i ci wszyscy ludzie wokół, którzy funkcjonują i są doradcami, jakby mają ogromny wpływ na to, co się dzieje w, w kraju.
Kukułka godzina ósma, kukułka godzina dziewiąta, godzina dziewiąta.
Więc o godzinie ósmej czy też dziewiątej cesarz rusza do pałacu, gdzie przed bramą oczekuje go tłum poddanych.
Chciałabym, żeby ten spektakl jakby pobudził właśnie do myślenia, że jednak możemy mieć wpływ, jeżeli zauważamy nieprawidłowości, jeżeli uważamy, że władza nas obraża na przykład, albo nie traktuje nas poważnie, albo jeżeli żyjemy w sytuacji lękowej, zakłady pracy, że szef na przykład jest takim cesarzem, to, to musimy mieć własne zdanie i nie możemy się bać.
Aktorzy zakładają udział widza w spektaklu, jednak jak wspominają, nie robią tego w nachalny sposób.
Zwracamy się do widzów, jakby widz jest jednocześnie bohaterem, uczestnikiem ca- całego przedstawienia.
W oknach, pod drzwiami, pod oknami, na ścieżkach, pod ścieżkami całe rzesze lokajów, służby kuchennej, ogrodników, kowalczyków, policjancików i innych ludzików również podtykają mu te swoje gęby do zauważenia.
Nie wyciągamy nikogo na środek sceny, jesteś, staramy się być subtelni.
To, co dla nas jest najważniejsze, to jest odbiór widowni i to, jak widownia wychodząc, o czym rozmawia i to, co jest ciekawe, że ona rozmawia o tym. Albo zdarzyło nam się, że parę osób już podchodziło i, mówi, i mówiło bezpośrednio do nas, że no to teraz mamy obowiązek, że ten spektakl jakby rzeczywiście uruchomił pewną odpowiedzialność. Odpowiedzialność, bo nie wiem kompletnie za co, ale jeżeli następuje refleksja, że rzeczywiście mamy potwierdzenie nawet w czasie grania, to, co, o co pani pytała, tą nieprzewidywalność, że jeżeli mamy potwierdzenia, bo, bo widownia zaczyna głośno jakby albo przytakiwać, albo mówić, albo wyprzedzać tekst, to znaczy, że mówimy prawdę. I, i jeżeli ta prawda zostanie wypowiedziana i spowoduje refleksję, to jest cudnie i o to chodzi.
Podrygiwać, podskakiwać i swobodnie.
Nie, nie, jest poważny. Lekkie przechylenie ciała do przodu, oznaczające gotowość stawienia czoła przeciwieństwom. Ruchy rąk odmierzone, wolne od nerwowej i bezładnej gestykulacji. Także rysy twarzy poważnieją, jakby sztywnieją. Robi się ona frasobliwa i zamknięta.
W sumie tak jakoś ustawiona i ułożona, że nie stwarza możliwości psychologicznego kontaktu.
Ania Rusowicz wystąpiła w sopockim Spatifie. Córka Ady Rusowicz zaczynała od muzyki matki, Big Beatu, teraz idzie swoją drogą i wydała drugą, już w nurcie psychodelicznym, płytę Genesis. Co jest prawdą o niej i jaki rodzaj muzyki jest jej bliższy?
Myślę, że ja gdzieś tam odnalazłam swój styl i czy komuś się to podoba, czy nie, idę swoją ścieżką. Nikt mi tutaj w tej ścieżce nie, nie, nie toruje drogi, nie załatwia, nie... Mogę powiedzieć, że naprawdę gdzieś tam stąpam po ścieżce, którą sama sobie wyrąbałam łopatą. Nie było czasem łatwo nawet, ale, ale satysfakcja jest duża. W momencie, kiedy naprawdę zdamy sobie sprawę z tego, że, że sami sobie jesteśmy, że, jest, że sobie zawdzięczamy wiele.
Koncert Rusowicz wizualnie ściśle nawiązuje do ruchu hipisowskiego, co podkreślają rozpalane w trakcie kadzidła.
Muzykę można nie, nie tylko słuchać, ale też sobie wyobrażać, że to działa na... Ja, ja na przykład tak piszę piosenki, że ja je widzę, ja je czuję, piosenki można też smakować i, i, i to jest fajne, że muzykę można chłonąć po prostu przez wszystkie zmysły, nie tylko przez słuch. Po co się tak ograniczać? To smutne. Można się bardziej pootwierać i to wtedy jest taka pełna moc.
Poszukując muzyków do zespołu, artystka zwracała uwagę na odpowiednią energię i osobowość.
To była, zespół to była gdzieś tam moja determinacja, żeby znaleźć tych odpowiednich ludzi. Zawsze ja strasznie wierzę w potencjał ludzki i, i staram się otaczać ludźmi, którzy mają taką energię, która, ym, która jest wyjątkowa, która wprowadza w grupie ludzi coś, coś takiego niezwykłego. I każdy z nas w zespole jest inny i to jest fajne, że nie ma tutaj takiego rozmydlenia. Każdy gdzieś jest tam osobowością i ja to, ja to bardzo, bardzo cenię. Cieszę się, że, że jak, jak na przykład ktoś jest taką, ma taką wyraźną osobowość i, i, i ja się cieszę, że mogę, że, że gram z chłopakami, którzy naprawdę gdzieś tam no, są wyjątkowi.
Ania często myśli o swojej przyszłości i wyobraża sobie siebie nie tylko jako wokalistkę.
Na ten moment najbardziej chciałabym ustatkować się rodzinnie, pomnożyć tutaj nasze geny. Chciałabym naprawić dach. Chciałabym zasadzić piękną trawkę <laughs> i, i, i odbyć piękny sezon grillowy w tym roku.
A widzisz siebie w przyszłości na przykład na koncercie ze swoimi dziećmi?
Widzę się. Ja naprawdę bardzo często roztaczam takie wizje tego, jak będzie na przykład za dziesięć lat, jak za dwadzieścia lat, za, jak za pięćdziesiąt lat. Myślę, że warto siebie wyobrażać w takich scenariuszach, bo, bo to gdzieś tam potem nam pracuje z tyłu głowy. Jeżeli jesteśmy w stanie wyobrazić siebie w wieku sześćdziesięciu lat, to teraz na przykład, nie? Widzimy siebie za, za kilkadziesiąt lat i widzimy siebie na przykład szczęśliwymi. Ja, ja na przykład tak siebie widzę, że, że mam taką, taką wizję, że po prostu siedzę na ganku, dom jest pełen ludzi, jakiś właśnie, jakaś to jest totalna komuna, odbywają się warsztaty, ludzie przyjeżdżają, żeby sadzić razem rzodkiewki, potem wspólnie robić obiad. Ja jakoś tak sobie to wyobrażam, że taką, taki spójny właśnie wizerunek gdzieś tam yy, yy, mnie i, i, i otaczającego mnie świata.
Koncert wokalistki poprzedził występ rock'n'rollowego zespołu Bulb Wires.
Od, od roku.
W tym składzie gramy od roku.
Od marca, od marca dwa tysiące trzynastego się spotkaliśmy wszyscy, a no, no, i, no i dalej jesteśmy, no.
No, to dokładnie mija rok.
Od ma- rok czasu, no. Więc w tym czasie nagraliśmy płytę.
Latem nagraliśmy płytę, dziesięć piosenek, szukamy wydawcy.
Tak. Moż-
Na razie to sobie wisi na Bandcampie. Bulbwires kropka bandcamp kropka com. Można sobie posłuchać.
tak, można nas, zna- można nas znaleźć na Facebooku, też na, ba, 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 na, na Instagramie można nas też znaleźć, to co robimy na co dzień, zdjęcia z prób, trochę bardziej prywatne i też profil na YouTubie, też, mo-, też, też można obczajać rzeczy różne, tak, dokładnie, zakazane taśmy i tak dalej.
Dokładnie. Na Instagramie, na YouTubie. Tak. Kompromitujące jak najbardziej też. Tak jest.
W następnym przeglądzie kulturalnym będzie jak zwykle różnorodnie. W Ratuszu Staromiejskim wystąpi popularny fiński chór wykonujący muzykę znanych kompozytorów. W Teatrze Miniatura natomiast odbędzie się kolejna odsłona festiwalu Podaj Wiosło, czyli improwizowanych form teatralnych. Zespół Vespa, wykonujący muzykę ska, wystąpi w klubie Ucho.
Oh, yes, I do. It's easy to ride when you're out of sight.